Jeszcze inna kwestia, do której mógłbyś się odnieść, którą poruszył trener Stali. Stwierdził, że 0-0 to był taki wynik maksymalnie optymalny, bo to oni byli lepsi przez cały mecz generalnie.
No tak, ale za ładną grę się punktów nie dostaje i ile razy to my gdzieś nas chwalono za jakąś ładną grę, a koniec końców punktów było zero, więc cieszę się, że dzisiaj mimo tego, że może styl nie był jakiś wybitny i piękny dla oka, dla kibica, to chyba na koniec dnia każdy będzie się cieszyć, że jednak mamy te 3 punkty.
Łukasz, z czego to wynika, że trenujecie wy, piłkarze Stali, cały tydzień, jakby potraficie grać w piłkę i raz serwujecie takie widowisko jak 8 maja 3-2, a dzisiaj po prostu no, mecz taki ciężko strawny, no, poza wynikiem pewnie mało co was będzie cieszyć.
Dla kibica też tak.
No tak, na pewno nie rozpieszczamy kibiców, szczególnie w tym sezonie, ale no też sami doprowadziliśmy do tego, w jakiej sytuacji się znaleźliśmy w tabeli i na pewno to nie jest łatwe grać ładnie dla oka, patrząc, że trzeba scrollować tabelę, żeby znaleźć Lechię, więc uważam, że na dzień dzisiejszy nieważny styl, ważny jest wynik i uważam, że jak będziemy mieli te wyniki, to i ten nasz styl wróci, bo tak jak powiedzieliście, no to nie jest przypadek, że w tamtym sezonie graliśmy w europejskich pucharach i graliśmy ładnie dla oka. Uważam, że z taką drużyną, z takimi zawodnikami, jakich mamy w drużynie, to nadal jest możliwe i kwestia po prostu tej takiej bardziej pewności siebie i uważam, że te dwa zwycięstwa teraz z rzędu na pewno nam tej dużo, dużo dały tej pewności.
Łukasz, weryfikacja przed wami takiego kolejnego etapu, bo dwumecz z Legią, czyli no, rywalem takim w miarę rozpędzonym. Nie wiem, czy oglądałeś wczorajszy mecz z Jagiellonią, ale no, Legia tam trochę postraszyła.
No tak, ale znamy naszą ekstraklasę, że jest nieprzewidywalna, za to ją kochamy, także nie będziemy jechać do stolicy i czekać na jakiś najmniejszy wymiar kary. Ja osobiście lubię grać z Legią, także cieszę się, że mamy okazję do sprawdzenia się z mocnym rywalem. Zaraz mamy później Puchar Polski, także z tego miejsca chciałbym naprawdę zaprosić wszystkich kibiców, bo wiemy, jakie wsparcie mamy tu u siebie na trybunach. Wiemy, jak jeżdżą za nami na wyjazdy, więc na pewno my tam jedziemy do Warszawy nie z myślą o tym, żeby już gdzieś w głowach mieć Puchar Polski wtorkowy, tylko jedziemy po prostu, żeby wygrać mecz i przywieźć ze stolicy 3 punkty.
Łukasz, a jak z twoim zdrowiem?
Łukasz, jeszcze, no właśnie, tak to chciałem powiedzieć.
Powiedz, no właśnie, bo przypuszczam, że to nie jest twoją maksymalną ambicją wchodzić ciągle z ławki rezerwowych, więc dlatego pytam, czy to jest kwestia jeszcze nie do końca dojścia do pełni zdrowia, czy inna?
No nie,
Czyli jak tydzień.
byłem Byłem w Szczecinie na rehabilitacji, wróciłem, przyszedł nowy trener i jak wróciłem, to już powiedziałem, że jestem w 100% gotowy. Takim meczem był Puchar Polski i od tamtej pory trener wiedział, że może na mnie liczyć na 100%. Ja też się cieszę, że już problemy z tymi plecami zniknęły, bo jednak sam po sobie widzę, że granie na tabletkach przeciwbólowych, żeby tylko pomóc drużynie, to nie jest sposób i mimo że troszkę swojego zdrowia poświęciłem, nie przyniosło to efektów, bo nie wygrywaliśmy, a wszyscy dobrze wiemy i szczególnie ja wiem po sobie, że jak jestem zdrowy, to bardzo dużo mogę pomóc drużynie i mam nadzieję, że dzisiaj to było widać.
A jako napastnik patrzysz na takie defensywne serie, bo pierwszy raz od lutego 2021 dwa mecze z rzędu na 0 strót.
O nie patrzę na takie statystyki, ale tak, ja jeszcze wracając do tego, czy trener może na mnie liczyć, no ja też nie jestem przyzwyczajony do wchodzenia z ławki i moje ambicje są, żeby grać w pierwszym składzie, więc mam nadzieję, że dałem jasny sygnał.
No ale mimo wszystko też podbudowuje pewnie.